Sebastian, za nami sparing z Górnikiem Zabrze, no i tak patrząc na to spotkanie, to chyba można uznać go za pozytyw, szczególnie te ostatnie 10-15 minut.
Teraz jest taki okres, że dla nas najważniejsze w sparingach to jest chodzi o zgranie. Jest nas kilku nowych chłopaków przyszło do drużyny. No i zależy nam na tym, żeby po prostu skupiamy się na czym innym, nie na wyniku, ale wynik też jest ważny, wiadomo, i dzisiaj osiągnęliśmy pozytywny wynik, ale dla nas liczy się teraz, żeby wybiegać dobrze sparing, żeby grać razem, przesuwać taktycznie i na tym się koncentrujemy, a wyniki myślę, że jeśli zrobimy swoją pracę, jaką do tej pory wykonujemy ten trzeci tydzień, to będzie wszystko ok.
Właśnie dzisiaj też chyba taki spory trening w defensywie, bo musieliście się no, sporo nabiegać za zawodnikami Górnika i ty, i twoi partnerzy mieliście sporo sytuacji.
No na pewno, no, Górnik to jest bardzo dobra drużyna i my tu przyjechaliśmy po to, żeby po prostu im pokazać, że będziemy walczyć o to utrzymanie w pierwszej lidze, a to jest taki przeciwnik dla nas tej wyższej półki. No i chcieliśmy udowodnić swoją wyższość, no ale nie udało się 1-1, ale mówię, nie odstawialiśmy nóg i dla nas to było ważne.
Też chyba fajnie, że po tych treningach na sztucznej murawie, treningach i meczach sparingowych, no fajnie, że można było dzisiaj zagrać na tej naturalnej trawie.
No wiadomo, ja nie wiem, 3 miesiące temu trenowałem na trawie, także dla mnie jest to też dzisiejszy sparing jakieś tam przetarcie przed tą trawą, ale mówię, dla nas było najważniejsze to, że zagraliśmy w dobrych warunkach, z dobrym przeciwnikiem.
Trenerze, za nami ten sparingowy dwumecz z Górnikiem Zabrze i Zagłębiem Sosnowiec. Jak trener oceni te spotkania?
My jesteśmy w innym etapie trochę, jak chociażby Górnik Zabrze dzisiaj rano. My zaczynamy ligę dopiero w marcu, więc pracujemy cały czas nad wydolnością, nad jeszcze pracą w tlenie, tak, nad jakimiś schematami, organizacją gry. Nie jesteśmy na pewno na tym etapie, żeby się równać z Górnikiem. Pod względem organizacji dzisiaj rano wyglądało to naprawdę momentami bardzo dobrze i bardzo obiecująco. Widać tą współpracę, widać tą więź jakąś między piłkarzami. Fajnie, żeśmy przesuwali, fajnie, żeśmy odbudowali przede wszystkim to ustawienie. Wiadomo, Górnik to naprawdę dobry zespół i to nie jest przypadek, że Górnik w ostatnich sezonach praktycznie no, cały czas jest w tej pierwszej szóstce. Co chodzi o drugi mecz, no zagraliśmy dzisiaj tutaj tym drugim składem, młodszymi chłopakami, no i naprawdę pokazali, że warto na nich stawiać, tak. I Wrana dzisiaj nieźle wyglądał, Grzybek wraca po kontuzji, Rutkowski naprawdę wyglądał nieźle, Michał Biskup, szukamy mu nowej pozycji na defensywnym pomocniku, wyglądało to też naprawdę bardzo fajnie. Trzeba z tego się cieszyć, gdyż to są nasze tutaj chłopaki nasi wychowankowie z tych i z akademii, i z Tutaj z naszych grup młodzieżowych, tak, cieszę się na pewno z tego, że gdzieś w lipcu będziemy się łączyć i mieć już wspólną wizję właśnie tego, żeby tacy chłopacy coraz częściej z nami trenowali, się ogrywali. Wierzę, że kiedyś w przyszłości będziemy mieli z nich pożytek.
W tym drugim spotkaniu na lewej obronie po raz kolejny zagrał Marcin Wodecki. Czy to jest nowa pozycja dla tego piłkarza?
Znaczy nie wiem, no sytuacje mnie zmuszają do takich, a nie innych decyzji, tak. Miało dojechać dwóch chłopaków na testy, nie mogli dojechać, więc musiałem skorzystać tutaj z grzeczności naszych grup młodzieżowych, wziąć dwóch młodych chłopaków, którzy nie tylko dzisiaj dobrze sobie radzili, ale też jeden Damian potrafił strzelić bramkę naprawdę po fantastycznej, można powiedzieć, filmowej akcji. No to miło jest na takie rzeczy patrzeć, tak, że te chłopaki chcą, dobrze tu zostali przez starszych przyjęci. Widać, że czuł się z minuty na minutę coraz lepiej i wyglądało to naprawdę, naprawdę obiecująco i fajnie.
Właśnie jak z resztą testowanych, czy jakieś decyzje już są podjęte? Co ty?
No wiadomo, że nie będę mówił o żadnych decyzjach, bo zawsze muszę porozmawiać z piłkarzami i im te decyzje przedstawić. Także czekamy, muszą z nami potrenować, jesteśmy troszeczkę na innym etapie, także jak ktoś do nas przyjeżdża na testy, początkowo wygląda dobrze, potem kiedy wchodzi w nasz ciężki trening, z dnia na dzień, jakby można powiedzieć, gaśnie. Także chciałbym wszystkich porównywać za jakieś 2-3 tygodnie, kiedy będziemy mieli taki pryzmat, kiedy złapią troszeczkę tej szybkości, kiedy będą bardziej dynamiczne, wtedy będzie można porównywać umiejętności i konkretnie wzmocnienia naszej drużyny.
Dziękuję.
Proszę bardzo.